Teraz niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.
Pobudeczka! Tym razem mam dla was prawdziwy hit, albowiem poznacie najkrótszy i najdłuższy utwór w historii muzyki. No dobra, najdłuższego może nie będziemy słuchali, bo trwa 1453 godziny. Serio. Nie mam pojęcia, czy ten kawałek jest wydawany na 60 tysiącach winyli, czy może na 400 Blu-rayach, ale podobno to prawda. The Chosen Priest and Apostle of Infinite Space trwa 1453 godziny. Z najkrótszym będzie znacznie łatwiej, bo trwa niecałe 3 sekundy. Autorem jest znany zespół Napalm Death, a utwór nazywa się You Suffer. Posłuchajcie. Powtórzmy na wypadek, gdybyście przeoczyli solówkę na gitarze. Powtórzmy na wypadek, gdybyście przeoczyli drugą zwrotkę. Powtórzmy i zaśpiewajmy razem. Po co ktoś miałby nagrywać kawałek, który trwa 3 sekundy, żebym miał podkład muzyczny w sypialni? No czas trwania praktycznie się zgadza, ale Napalm Death w sypialni? Nie. Ciekawe, jak wyglądały próby tego nagrania. Zespół się zdzwaniał, zbierał, kawka, papierosek, wiecie, pogaduchy między metalami. Dobra, chłopaki, gramy. To do jutra, nara! Miłego dnia życzę. Maciek Frączek, czyli niekryty krytyk. I powtórzmy, bo chyba nie wyłapaliście do końca refrenu.
Niekryty krytyk w Radiu Z.